Siemanerko, ja trochę o tym robocie chciałem powiedzieć. Jest dużo ludzi, którzy mają problem, czy kupić, czy nie kupić. Miałem, skorzystałem trochę na nim, mogę coś powiedzieć. Z jednej strony super sprawa, jak się wychodzi na cały dzień do pracy i nie ma nikogo w domu. Jeżeli się ma dzieci, te dzieci się plątają, odradzam po prostu. Na duży dom, szwagierka kupiła sto sześćdziesiąt metrów, też wkurzona cały czas, stoi ten robot w rogu, nie używa go już w ogóle. Wkurzałem to, że musi wszystkie sznureczki, dziecko ma małe, więc nie może zostawić żadnych kuleczek, mniejszy jakiś pierdół, bo się spląta, zapląta. Dywan, jeżeli jest yy, z długim włosiem, to samo odpada, też nie można. Najlepiej mieć panele same w domu, wtedy jest rewelacja, po prostu sobie zwilży cały kurz, zetrze wszystko. Jeżeli mamy psa, tak samo sierść powciąga, także z tej strony jest ok. Przy dużym domu, no wkurza to, jeżeli ktoś po prostu pracuje zdalnie, czy w domu, różnie bywają sytuacje. Dzieci się plątają, no mogą nadepnąć, wkurzające i za dużo czasu mu schodzi, no po prostu jeździ w miejsce w miejsce. Plusy są takie, że jeżeli się nie ma dzieci, się pracuje całymi dniami, super sprawa. Mam podzielone na piętra, ma dwie mapki, także można mu dać zablokowanie tam, gdzie ma nie wjeżdżać. Po prostu można wszystko z nim tam zrobić. Bardzo ważna rzecz, trzeba wylewać wodę z pojemnika na, na, na mopowanie, ponieważ po jakimś czasie, dwóch, trzech miesięcy, dysze się psują i zostawia duże plamy. Jest to kłopot później bardzo taki, wydawałoby się mały, ale dość duży. No i co jeszcze? No fajna sprawa, to się go puści, rano wychodzi się do pracy, przyjdzie się na lunch, daję przykład za granicą. Po lunchu go wrzucam na pięterko, przychodzę o osiemnastej, kurczę, wszystko ładnie zwilżone, nie trzeba nic robić. Raz w tygodniu się umyje podłogę takim zwykłym mopem i jest w zasadzie ok. Ale do bloku nie polecam w ogóle. Zastanawiałem się, co zrobić, bo oddałem go i co zrobić. Byłem przeciwko tym akumulatorowym odkurzaczom, myślałem, że nie dadzą rady, ale przełamałem się, kupiłem Philipsa na akumulatorek, na ścianie ładnie wisi. No jest rewelacja, w bloku to jest rewelacja, naprawdę. pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów można ogarnąć moment, nie trzeba w ogóle, a z tym robotem byłoby tak, że trzeba by go wysłać w dane miejsce, w dane potem, zanim on dojedzie, zanim wyczyści, jeżeli ktoś wejdzie w buciorach, pies czy coś, na przedpokój potrzebujemy szybciej ak-, szyb-, szybkiej akcji, po prostu tego typu ściągam, ciach, ciach, ciach i jest wszystko opieprzone, całe podłogi, wszystko. Ten Philips, którego ja kupiłem, Aqua pięć tysięcy, jest tam z, z, też z mopowaniem. Mało tego mopowania używam. Nie jest to tak rozwiązane dobrze moim zdaniem, jak powinno być. Trzeba się nauczyć też korzystać z tego, ale drugim razem, kiedy miałbym do wyboru odkurzacz, wziąłbym na sto procent Boscha, bo w Philipsie te końcówki, wszystko to widać, że to jest takiej marnej jakości, te roleczki, te kółeczka, tam guma schodzi z tego, także widzę, że to Bosch byłby lepszym wyborem następnym razem, ale Jednym słowem, tylko odkurzacze akumulatorowe wchodzą w grę teraz. Jest rewelacja, bez kabli, bez niczego. Tamten był fajna, fajna przygoda była, ale to na taką krótką przygodę. No szwagierka teraz trzyma, leży, nie ma co z tym zrobić nawet. Także trzeba się zastanowić, co się chce po prostu. Jak się nie ma dzieci i się wychodzi na cały dzień, jak najbardziej. Załączamy, jest wszystko ładnie wciągnięte w pojemnik, ten jeżdżący. Jeżeli mamy dzieci, blok, większy dom, gdzie, gdzie naprawdę on musi spędzić czasu jeszcze, trzeba z-, z-, zwrócić uwagę na baterię, że bateria też może siąść i on musi się jechać podładować, także to tak jest z tymi dużymi domami. Także ja polecam na akumulator. Także dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia.